Serdecznie witamy wszystkich obecnych tu w kościele, w tych pięknych, pamiątkowych koszulkach. Dzień papieski Jana Pawła II, tak widnieje napis. I on będzie Wam towarzyszył nie tylko dzisiaj, ale myślę, że pozostaną te koszulki jako pamiątki z dzisiejszego spotkania, dzisiejszego biegu. Rozpoczynamy, bo tak każe tradycja już, po raz 22 bieg papieski. W tym miejscu, gdzie znajdują się relikwie świętego Jana Pawła II. Znajduje się jego figura wykonana z najbardziej szlachetnego drzewa, jakim jest dąb. Oczywiście ona przypomina papieża już w podeszłym wieku, kiedy dźwiga krzyż, ale ten krzyż towarzyszył mu praktycznie przez całe jego życie. Od dzieciństwa już. Przecież nie miał tak wcześnie odeszła od niego mama, zmarła. Został z tatą i starszym o wiele od siebie bratem. I ojciec ich prowadził przez życie, ale czynił to w umiejętny sposób. Hartował ich i przygotowywał na trudy życia. Ojciec był wojskowy. Papież Jan Paweł II był pielgrzymem pokoju, apostołem Bożego Miłosierdzia, obrońcą praw człowieka. Był poetą, był dramaturgiem, człowiekiem otwartym na inne kultury i religie. Ale był także człowiekiem dialogu i pojednania między narodami. Mówimy, że był człowiekiem pokoju. W czasie już na początku swojego pontyfikatu wydarzyło się, że w Ameryce Łacińskiej między dwoma narodami miało dojść do wojny. Wojsko stało po jednej i po drugiej stronie, przygotowani do uderzenia.
Sporne tereny. Jan Paweł II wysłał tam swoich delegatów, aby wstrzymać wojnę. Sam telefonicznie wcześniej rozmawiał z przywódcami jednym i drugim. Wstrzymali na chwilę. Wysłał tam swoich delegatów i w końcu poprosił obydwu przywódców z delegacjami do Watykanu. Przybyli tam i przed Janem Pawłem II po rozmowach, głębokich rozmowach, w końcu podali sobie ręce. Zażegnali wojnę. Teraz te kraje żyją w wielkiej przyjaźni. To był Jan Paweł II. I dzisiaj, kiedy za naszą wschodnią granicą dokonują się rzeczy straszne. Jest wojna. Ale samo słowo wojna może niewiele nam mówi. Ale te obrazy, które widzimy w środkach masowego przekazu, w telewizji, w internecie, to to może porażać. Do czego może zdolny być człowiek? Człowiek potrafi być wielkim, wspaniałym, bohaterem, świętym, ale potrafi być podłym, potrafi wtedy wyrządzić niewyobrażalną krzywdę drugim, potrafi ich pozbawić życia. Dlatego dzisiaj, kiedy rozpoczynacie ten kolejny bieg przed figurą Jana Pawła II, to miejcie świadomość, że On wam towarzyszy, ale już z wysokości nieba, że On tak wiele może. Bo pamiętajmy, że o losach świata niekoniecznie decydują wielcy tego świata. Ale nawet w sytuacjach, znamy to w historii, że były takie momenty, kiedy wydawało się, że już nie ma wyjścia i nagle jakiś jeden moment mało znaczący zmieniał losy historii. Mamy nadzieję, że tak się stanie i teraz wobec Ukrainy. I o to chcemy się teraz także i pomodlić, i prosić Pana Boga. Przed chwilą dzwony naszego kościoła, zresztą nie tylko, Wzywał nas i wiernych do modlitwy na Anioł Pański. Taka już jest odległa tradycja i zresztą o tą modlitwę Anioł Pański ciągle prosił nas, rodaków, Jan Paweł II. Dlatego odmówimy ją teraz, powstaniemy.